Kolejną techniką, z którą chcę się z Wami podzielić, jest to oddech pudełkowy, box breathing, technika 4, 4, 4, 4. Jest to super technika na redukcję stresu, napięcia, wyrównania tętna. Jest ona używana bardzo często właśnie w armii, w wojsku, w policji czy w innych zawodach, które są bardzo stresujące i wymagają właśnie takich technik, aby zredukować to napięcie, stres i poprawić samopoczucie, jeżeli mamy ataki paniki, czy po prostu denerwujemy się i nie wiemy sobie, jak możemy poradzić w tej sytuacji. Zachęcam do oddechu pudełkowego na redukcję właśnie stresu i tego napięcia. Na czym polega ten oddech? Możemy sobie wyobrazić pudełko, kwadrat i będziemy oddychać na 4, wdech przez nos. Zatrzymujemy na 4, pauza. Wydech przez usta na 4. Zatrzymujemy na 4. Wdech nosem na 4. Wydech. Zatrzymujemy na 4. Wydech przez usta na 4. Zatrzymujemy na 4. Ok, pokażę teraz. Zachęcam do praktyki, do spróbowania i do zrobienia tego właśnie w tych sytuacjach, które są bardzo kryzysowe. Dajcie sobie parę minut, aby się połączyć z oddechem i zobaczyć, jak to ćwiczenie, ta prosta, krótka metoda może zadziałać właśnie na Was. Ok, czyli robimy sobie teraz wdech na 4 przez nos. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymujemy na 4. Wydech przez usta na 4. Zatrzymujemy na 4. Okay. I teraz wdech na 4. I tak robimy sobie 5 minut. Oddychamy w pudełku, możemy sobie wyobrazić pudełko. Zapraszam do praktyki, dajcie znać, jakie to jest i jak to dla Was, jak na Was to zadziałało. Do zobaczenia następnym razem. Pa!